Witam wszystkich, ja jestem Podrzegacz. W dzisiejszym odcinku zrobię coś yy, jakby poradnik dla początkujących graczy i tak w ogóle na wstępie już chciałem powiedzieć, że będę pokazywał także o, tak, yy, mod Millenaire, będę z nim grał i od czasu do czasu może wgram jeszcze jakiegoś moda. Yy, tak. Teraz właśnie idziemy do wioski. Aha, jeszcze jedno. I najlepiej wpisz, piszcie w komentarzach, co mam zmienić, poprawić i tak dalej, bo to mój pierwszy filmik, więc proszę o wyrozumiałość i tak dalej. No, no a więc yy, na początek pokażę yy, co i jak. Yy, może link do moda dam w opisie filmiku. Yy, tak, więc tutaj jest mapa wioski, klikamy na to prawym i taka mapa jest. Tutaj yy, jest populacja, tutaj co aktualnie budują, a tutaj ile procent, gdzie to jest i tak dalej, te duperele takie. A tutaj e, czego potrzebują. Cobblestone teraz. Więc na razie nie mam cobblestone'a, ale mam jeszcze too many items. I mogę dać. Tak, to nie jest mój skin, ale wypróbowywałem wszystkie, więc w następnym odcinku będę już miał swój. Tak, tutaj zawsze podchodzi jak taka pani i klikamy na nią prawym przyciskiem myszy oraz możemy klikać albo tak, normalnie, obojętnie jakim przyciskiem, albo przytrzymujemy shift i to nie wiem po ile tam, po około piętnaście klocków daje, albo control i od razu sześćdziesiąt cztery. Yy, tak, no więc się zapełniło i teraz będą budować yy, budynek. No i yy, ten mod dodaje także pieniądze, yy, którymi możemy też kupować różne rzeczy. Na przykład teraz mam dwa yy, den denierów argent. Mogę na przykład drewno sobie kupię. Tak. Więcej nie mają. No i na, mam normalne drewno. Yy, tak. I od razu mówię, żeby, yy, żebyście mi nie pisali w komentarzach, że ja gram na cheatach i tak dalej, bo w następnym yy, filmiku już yy, Too Many Itemsa nie będzie, tylko chciałem tak zademonstrować yy, co i jak tutaj. I nowe rzeczy pokazywać. Tak, jeszcze jest yy, jedzenie. Yy, tak, t-, takie coś, takie i nowe narzędzia, zbroja, ale tego raczej nie będę pokazywał. Ewentualnie jeszcze jak się robi wioskę. Więc bierzemy jeden, a tak w ogóle to pokażę, jakie są rodzaje, jakie mogą być. Klikamy prawym na ziemię, mając tą laskę, nie wiem jak to nazwać. No i tutaj yy, widać te, yy, z czego można, jeszcze raz, z czego można robić te wioski, na przykład mostą, lapis lazuli, netherrack i tak dalej. Yy, ja akurat mm, dużo razy daję yy, block of iron, czyli blok żelaza.
Stawiamy i na niego klikamy prawym przyciskiem myszy. No i teraz możemy nacisnąć V. O, dużo wiosek jest. No i tutaj się pojawiają wioski. Jakie są w promieniu dwóch kilometrów bodajże, chyba tak. No więc yy, na razie yy, to, no tyle, yy, jeśli chodzi o tego moda. A to to można pić, czy jeść, nie wiem, jak to się nazywa tak w ogóle. Yy, no. Także na razie o lawa. Yy, znajdziemy jakąś bazę początkową i tak dalej. No jak to się tam w Minecrafcie robi. Aha, i właśnie. Mi się wydaje trochę dziwne, jak oni to budują. W ogóle nie niszczą klocków, tylko po, po prostu przekładają. Tak, mnie to korci bardzo to miejsce. Hmm. Oj, lak, tak. Czasami będę miał takie lagi. Nie wiem czemu, ale postaram się to ogarnąć trochę. Tutaj jest bardzo fajne miejsce. Więc kopię sobie norkę. Mam trochę drewna, to sobie go przerobię. Mm, tak. Tak się robi workbencha. Dla początkujących będę też pokazywał, jak się różne narzędzia robi i tak dalej. Yy, w tym workbenchu klikamy prawym przyciskiem myszy. Tak się na przykład patyki robi. A teraz pokażę, jak się robi kilof. Kilof się robi tak. Yy, tak się robi łopatę. Tak siekierę. A tak... Yy, kurczę, jak to się nazywało? Jak to nazwać? Yy, no cóż, nie pamiętam, jak to się nazywało, ale... Ale to służy do... Yy, o Boże, czekajcie chwilę, zaraz... Yy, nie mogę się wysłowić. Zaraz wracam. Yy, dobrze, już jestem. Yy, no, przypomniałem sobie, co to jest. To jest motyka. Yy, no i chyba wszyscy wiedzą, do czego motyka służy. No, do plenienia i tak dalej. No to ja dalej wykopuję sobie taką norkę i wrócę, jak wykopię. No to na razie. E, witam wszystkich z powrotem, więc wykopałem sobie taką małą norkę. Chcę od razu powiedzieć, że znalazłem trochę żelaza i węgla, a nie robiłem na razie pochodni, bo chcę pokazać, jak się je wytwarza. Także wchodzimy w workbencha albo tutaj. Tutaj dajemy patyki, na górze węgiel i wychodzą pochodnie. Z jednego takiego ustawienia wychodzą cztery. Tak, i możemy sobie je teraz rozstawić, gdzie chcemy. No i teraz pokażę, jak się robi drzwi. Drzwi się robi tak, w takim ustawieniu, albo też może być tak, jak kto woli. Drzwi wychodzą. No i je stawiamy tu na przykład.